Siema, siema, tu Bartek. W dzisiejszym odcinku zagrałem w Fortnite'a sprzed siedmiu lat, bo jak wiecie, w Fortnite co jakiś czas zmienia się sezon w tym trybie O G, który Epic dodał jakiś czas temu. Obecnie w tym trybie znajduje się sezon czwarty. Yy, I proszę was, nie patrzcie na naszą formę i zagrywki, które stosowaliśmy w tych grach, bo oboje nie graliśmy w tą grę jakieś pół roku. No i to chyba tyle i miłego oglądania. Ale na start krótka lekcja historii. Sezon czwarty rozpoczął się pierwszego maja dwa tysiące osiemnastego roku od uderzenia olbrzymiego meteorytu w mapę, przez co na mniej więcej środku mapy zniszczony został stęchły skład, a na tym miejscu powstała wypasiona wyrwa. W tym sezonie dodano itemy takie jak jetpack, wózki sklepowe, mousePady, Tommy Guna, Kingi bomby i podwójne berety. Sezon zakończył się dwunastego lipca dwa tysiące osiemnastego roku na evencie, na którym rakieta wyleciała w kosmos, lecz coś poszło nie tak i przez to w następnym sezonie na mapie były rifty. W pierwszej gierce zaczęło się dobrze, było kilka dobrych akcji.
Nie wbije się tam.
O, zabiłem R P G-iem jednego. Ale zakończyło się, sami możecie się domyśleć jak, lecz druga gierka poszła nam zdecydowanie lepiej.
Ja go minigunem klepię! Zabiłem go minigunem!
Lecę. Plecy masz, plecy masz!
A to jakiś bolek! Proszę zostaw mi sprzęty jakieś, bo ja nie wiem. A albo a masz ammo do pompy?
Tyle mogę ci dać. Ej, typo, typo! Typo, typo. Też bolek.
Tripi tropa, tropa trip. To i lole. Oż ty! Bolek mi dał snajpę.
dziewięćdziesiąt dziewięć. Dead, dead, dead.
Cześć, że Bolek mi snajpę dał? To jest możliwe.
Oprze. Krakiet. zero zero. Ucieka mi, tak być nie może. Gonimy go, chodź. Tu.
On pije mini tu. Krak, dinka dostał. osiemnaście white. Oj, ammo mi się skończyło, na strzała jest. On dalej we mnie, ty no cymbał.
Dead. Czekaj.
Nie jest ten amatorem.
Jest amatorem.
Nie jest.
dziewięćdziesiąt white. Na hita. Dead.
A mamy innego. Dead. My z innym chłopem się biliśmy, ty wiesz o tym.
Ja wystrzelałem dwóch. Już idę do ciebie.
Zero ma? Znaczy krakier.
Dead. Ej, typy.
Oj.
Widzisz, trafiłeś. Dobra, ja idę jabłka ws-, ja, ja idę jabłka wsuwać, poczekaj.
A gdzie jego? A gdzie jego ziombel?
Ja wiem, miałem jabłka, nie mam czasu. Jest! Na mnie.
A dokładniej?
No już go nie ma.
A.
dziewięćdziesiąt.
To oni się tak tłuką?
No. Leży jeden, jeszcze tu jest drugi, no.
Mm.
Leży.
To bolki?
Bolki. Tu, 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 tu! Tu drugi.
Widzę, widzę, widzę. Nie trafiłem z tak blisko, jestem tak łamagą wzięło.
Uważaj. Plecy, plecy masz jeszcze.
No jeden śpi, ale to jest wieśniak. Jest na mnie, zginę, ginę, ginę, jak mi nie pomożesz.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt.
A mnie zask...
Dead.
Ale mnie zaskoczył, ale mnie zaskoczył. Tu jest na górze.
Wow.
On śpi? Marek! Budzimy się! Ej, co on robi?
To ja do niego strzelam.
A.
Uważaj, nie wchódź, nie wchódź, trap! Nie wchódź, nie wchódź, nie wchódź.
Zrzucił mnie, zrzucił mnie.
Dobra, już mogę chyba.
To ty go zabiłeś? A dostałem od pleców, dostałem od pleców.
Jestem.
Potrzebuję securation. Nie zrzucaj mnie.
Gdzie ty jesteś? Chcesz meda?
Mam. Plus.
Dobra. R P G nas leci.
Uważaj!
Leć, leć się, leć się, leć się, leć się.
Rozbuduj bazę mocno.
Na luzie, na luzie.
Prawa, ale.
Weźmiesz te R P, te rakiety?
dwadzieścia pięć? Czy się bije? Znaczy strzela. Ej, wesprej go.
White.
Krak!
Dead.
Dead?
Ej, leć, przeleciał, przeleciał. Uważaj.
Drugi, drugi, drugi. Team.
dziesięć. O, naklepiemy go we dwóch. Gdzie ty jesteś? trzydzieści.
Mnie kolapsuje, kolapsuje mnie.
dwadzieścia.
Kurde, nie widzę go.
Dead, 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 dead.
Brawo, brawo, brawo. Ej, bo mamy...
Chodź. Ja mam.
Masz launchpada? Ej, od plecy, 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 buduj się.
A widzę, no.
Ja go obejdę.
Wysadziłem go. Idzie do ciebie. dwadzieścia. Krak, krak, krak. Zaraz mu granata rzucę, czekaj. Dead. Jeszcze jeden.
Nie! Żeś mi Shitona zabrał. Aby było.
Dostał granatem.
Sześć granatów mi zostało.
Dobra, luz.
czternaście white. Granatuję go.
Albo to ostatni.
Albo, albo trapuję.
Na dole jest.
Czekaj. Strapuję go, nie bij go. Chyba że zginę, to musisz go zabić.
Ja też próbuję trapować.
Tak, w moim boksie jest całym. O, wyszedł. A, zaraz on nas trapował.
Już nie mam. Nie, to ja. A nie wiem.
Dobra, zabiję. W tej gierce, jak widzicie, wygraliśmy i zobaczcie, jak poszła nam trzecia gierka, bo uważam, że też nie najgorzej.
Ale powiedz mi, gdzie są oponenci.
Na mnie. Już się zgranatnikowałem.
Widzę, widzę, widzę.
Uważaj, bo masz tu cera, nie wychylaj.
Ale on nie wie, co ja mam.
Jeści. To ty rzucasz te granaty?
Nie. To jest, on jest cienki bolec. Patrz, jak to się buduje. Drugi podszedł. Ja ich obstrzeliwuję.
O, spadłem. Ej, dyntka jest. Nie mam maców.
Czemu?
No bo nie mam maców.
A masz mnie. Ginę.
Biegnę.
Dam mu. Nie dałem.
dziewięćdziesiąt. Chodź, chodź.
A! Dostałem oklep. Ja nie mam jak, bo on cały czas we mnie sprayuje.
sto. Dead. To, dead, dead. Dwóch wyprztykałem.
Dwóch?
Tak.
To dobrze, bo on był tak we mnie w celu. Powoli się rozkręca.
I typ, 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 typ. Tu. Za płotem.
Tripi tropa, tropa, tripi.
Tu. I będzie podnosił chyba. Czy nie?
Los chciał, żebym ja o nim wiedział.
O. Uważaj, bo tu jest dwóch. Jeden jest. Uważaj, snajpa. Ej, serwer.
To on?
sześćdziesiąt. Pom, chodź tu.
Drugi idzie, uwaga.
osiemdziesiąt, ten drugi.
Krak. Śpi.
Dobijam. Ej, podwinął twój... Chodź tu do mnie. Dojeżdżają mnie, chodź tu.
Widzimy, widzimy, widzimy.
Chodź tu do mnie, a nie widzi mnie.
Jak ja się z nim biję, ty.
A, bo ja też się biję.
Dostał sto?
Ja ci nie przyjdę, nie pomogę. Chodź do mnie. Masz jak do mnie? Plecy, plecy. Mm.
A drugi ten. Kurde, jeszcze go. Mówił może jakoś. Cześć. O, ty- Brawo, boss.
Czekaj.
Kongrat... Ej!
Mam, mam trzy H P, poczekaj.
Mogłeś postawić ognisko.
Dobra, solówka, solówka, solówka.
A masz ten?
Mam.
Yy, mam jedno pytanie. O, to też, ale...
Co, chcesz meda?
Czy ak akumulator na kabel masz?
Mam.
Mm. <laughs> A zrozumiał, o co mi chodzi.
Ja cię bez słów rozumiem. Tylko żebyś nie dostał w dyśkę. I będzie dobrze. A ja, ja już odpalam w razie czegoś do ucieczki, człowieku, launchpady. Bo to jest solóweczka. Dawaj, wjeżdżamy, rewolwerujemy go. Dobra, jednak nie. Nie, przerzuć spokojnie.
On jest mocny jak coś.
Bach! Zaraz będzie mocny. Jak go zdetonuję.
Jakże gdzieś ty polecisz?
Pa, i teraz my wjeżdżamy.
Wjeżdżaj, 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 wjeżdżaj.
Jeszcze detonuj, detonuj.
Reload.
Czekaj, trapuję go, trapuję. Bo nie? Nie, chcę go zabić.
Rewolwerowiec. Pamiętaj, mów do mnie rewolwerowiec do końca swojego życia.
Ej, uciekł na drzewo.
Ta jest na drzewie. Niszcz drzewo.
Jestem na górze.
Niszczę drzewo. Nie wchódź.
No to niszcz.
Oż ty kurde w mordę jeża.
Niszcz, niszcz, niszcz.
Nie wiem które.
Pode mną.
Ej, ma, masz launchpada?
Mam. Mów kiedy użyć.
Wstawiaj. Wstawiaj już.
Już, postawiłem. On użyje go też. Dead.
Ty żeś go ubił, czy że spadł?
Ubiłem. Ale misja, człowieku, to była. W tej gierce również wygraliśmy, ale zobaczcie, jak poszła nam kolejna gra, bo uważam, że poszła lepiej niż ta. Tu! White.
Oż ty. Nie ma go.
No jak nie ma, no przed domkiem jest, co ty, kurna. Wysadził się debil.
Gdzie go masz?
Na mnie. Leży. Idzie drugi.
Oż ty mordę, jak on, coś, coś on robi.
White. Dead.
Oj, strzela do mnie jakiś.
Skąd?
Jest na mnie.
Jakiś...
Ale to ziutki są jak coś.
Ziutek ma kewa.
Shiton? Full box? Shiton?
O, niebieska pompa, bierz sobie. Dwie godziny tam. Ty dwie, typa mam, typa mam, chodź, chodź. Dwóch mam, dwóch mam, chodź. Kurwa, gdzie ty jesteś, człowieku?
Powiedz mi gdzie.
No na mnie. Nawet na blisko mam typa. No skopa dostał. Chodź tu, bo tu są trzy ekipy na mnie.
Widzę, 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 widzę. Plus.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja mam misję.
dziewięćdziesiąt? Znaczy osiemdziesiąt sześć.
Gdzie?
Tu. Weź tu podejdź do mnie, a nie ty tam stoisz.
Mam ping.
Luz. Idę do ciebie, bo tam masz typa.
Dostał sto, a drugi przyszedł od razu.
Jestem.
Pije mini. Nie, nie działa mi.
trzydzieści. trzydzieści white ma. Ten co w ciebie wjeżdża.
Dead?
Nice. To twój trap?
Mhm. Gdzie jest dobitka? Ja mam ping, proszę zabuduj mnie.
No, dead, zabiłem dwóch. Ej, masz tego, Jack Jacka jak chcesz.
Jak dwóch, jak ja jednego.
No ja drugi tu wbiegał i go zabiłem. Lecisz? Chodź na górkę do mnie.
Widzisz, gdzie jestem? Strzelać do niego czy nie?
Ja pier... No jak masz, jak to, ale jest granatnik. A on tu.
Chłopie, <laughs> gdzie ja jestem?
No weź, zejdź stamtąd jakoś.
<laughs>
Tu, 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 granat.
Tung, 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 sahury.
osiemdziesiąt. Jeszcze jednego. Tutaj. Tak, żeby w ścianę walnął. Dobrze.
Bądź celowany.
Aj.
Dawaj, dawaj, wal tam.
Dead. Ło.
Idę po luty.
Ta, wychodzi.
Gdzie?
Tu, na tej, na tej rampie, na tej rampie. Jest to? Dead.
Brawo. Jestem upośledzony, nic z niego nie trafiłem jak coś.
R P G jest.
Ja wezmę tego. Ej, white! Tu white, white! Wezmę tego R P G.
Uwaga, idzie drugi. Dostał trzydzieści sześć.
Wziąłem, wziąłem za sztucera, wziąłem minisy. sześć.
Git, ja mam dwie tylko.
On tu jest?
Ja bym nie podbijał.
Jest. Jeden dead i drugi ma trzydzieści H P. Nice.
Dead.
Pa, tu.
Jest, wyszedł. Oj, nie tym.
Ta, zniszczyłem go.
pięćdziesiąt.
Nice. O, snajper dostałem.
Drugi uważaj gdzieś.
Chodź, chodź, chodź. Chodź do mnie. Snajper dostałem.
pięćdziesiąt.
E, plecy, plecy! Chodź, tu.
Gdzie?
Przyjdziesz do mnie?
O, ty mordę.
Dasz radę?
On będzie sprayował, ale postaram się.
No. Na dole, na dole, na dole. Zabuduj, zabuduj. Masz coś do białego?
Nie.
Jestem. Trzymasz?
Rozbuduję, czekaj.
Trzymaj, trzymaj. On wchodzi. On jest solówką.
Luz.
Musimy go jakoś zabić.
Luz. Ulecz się.
Nie ma. Nie mam nic więcej. Masz biga?
Yy, zniszcz to.
Dobra.
Daj do pieca, bo nie mam drewna w ogóle.
Już dokładam. Poczekajmy sobie, poczekajmy. Nie wjeżdżajmy w niego. Nie, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Nie wierzę, jest luz.
Aż on dropnie może jakoś. Albo go spróbuję zrzucić może. Dorzucam do pieca. Ej, weź, weź mnie wypuść, ja go zrzucę.
Okej. I zrzucam go ja.
Nie.
Patrz, zrzucam go.
Wyrzuciłem. czterdzieści krak.
pięćdziesiąt. pięćdziesiąt white dostał ode mnie jeszcze.
Dead.
Ale uważaj, uważaj, bo znajdują nas.
O!
Os- nie, ostatni został.
Ta. Tylko gdzie on jest? Tutaj, tu, tu, tu.
Go skąd? Oj, sorry, zabudowałem ci za tobą.
Dead.
No.